Cześć, dzisiaj nagram chwilę z życia królików. Właśnie otworzyłam Wendera, wyskoczył z klatki. O, bierze się za skubanie ziółek. Śnieżka wyskakuje sobie, nie chce wyskoczyć. Patrzy, co się dzieje. Może posprzątać, bo to jest w pokoju syna i trochę zrobił bałaganu. To dzieciak. No Śnieżka, chodź do nas, chodź, patrz, Wendy sobie wcina. A chciałam opowiedzieć taką newsa, że niedługo do, zawita do nas myszka. Właśnie zamówiłam klatkę, jedzonko i czekamy, wszystko będzie gotowe. To przystąpimy do zakupu myszki. Niestety zakup na razie kupię, może później adoptuję drugą. Myszku, myszki żyją krótko. Się boję, że trafimy na myszkę, że szybko od nas odejdzie. I szybciej jest kupno myszki. Ale nie mówię nie do adopcji, ponieważ Śnieżkę kupiliśmy w sklepie zoologicznym, a Wendera, pamiętacie, zaadoptowaliśmy. O, bardzo ciekawska, co tu się dzieje? Moja mała Śnieżynka Wendy, też pogłaskamy go. Uwielbia głaskanie. Z kolejny filmik nagram, jak zawita do nas myszka. Wendy sobie pobiegł, już gdzieś zaciekawiony. Małego bałaganu narobili, trzeba posprzątać. O, do tego zdolne są moje króliki. Muszę posprzątać trochę. Ran, dostały jeść, zjadły już sobie ładnie. To posta- pokażę i wam moje króliczki. Również jak mi paczka z, yy, zamówiłam nową, z takiej dla wypróbowania z usiadkowej rad sklepu, tam z, ta, ktoś na pewno dużo was kojarzy kanał Usiadkowe Rady, który prowadzi dziewczyna, która ma króliki.
I ma swój sklep, Uszatkowe Rady. Zamówiłam właśnie paczkę tam dla myszki, znalazłam fajne rzeczy, ale dla królików też zamówiłam sianko nowe i trochę przysmaczków. Jak przyjdzie do mnie paczka, to oczywiście też nagram filmik. Czy co moje króliczki wyrabiają? Biegają sobie radośnie. Z motywacją dla mnie nagrywania kolejnych filmików na łapki w górę oraz nowe subskrypcje, więc po komu się podoba ten kanał, zachęcajcie znajomych do subskrypcji. Zdarzyli się dużo różnych rzeczy, włączam króliki, będą myszka teraz będzie również pokazywała się. I czasami jak chcecie, to mogę tak zupełnie od innej strony. Próbuję rozpowszechnić również kosmetyki, które używam. Tylko na razie nie, nie włączam nowych filmików tych kosmetyków, ponieważ nie ma zainteresowania. Jeśli nie zainteresowanie takie, mogę również rzucać katalog, przeglądy katalogów jakichś kosmetyki. Tam, powiem jako ciekawostkę, są również kosmetyki dla zwierząt. No, głównie psów i kotów, ale może takie są osoby, które mają psy i koty. Wendy wszedł pod łóżko, jego raj. Śnieżka go szuka, kombinuje coś. Więc do zobaczenia wkrótce, gdy będą z nami myszka. Pa!